Cześć, z tej strony ziomix, witam was w kolejnym poradniku do Alpha Omega i dzisiaj pokażę wam, jak otworzyć Pack-a-Puncha. Zatem wczoraj skończyliśmy na odpaleniu zasilania, tutaj zasilanie już właśnie zostało odpalone. I teraz co robimy, to biegniemy sobie do bunkra, przebiegamy sobie w zależności, z której strony wejdziemy, no to przebiegamy tam odpowiednie pomieszczenia. Naszym celem są generalnie pomieszczenia z generatorami, czyli sam środek, tam gdzie jest perk numer 4. Następnie odpalamy sobie minutowego lockdowna. Robimy to przy tym wielkim środkowym generatorze. Tam z boku jest taka tablica rozdzielcza i na niej możemy wykonać przycisk akcji. W tym momencie odpala się lockdown. Tutaj musimy sobie minutę przetrwać. Im wcześniej to zrobimy, tym mniej chrzanienia się z tym będzie. Oczywiście muszą być wszyscy gracze w tym miejscu, jeżeli chcemy to zrobić, więc jeżeli gramy w czwórkę, no to wszyscy czterej gracze muszą być tam na dole. Jak już lockdown zostanie zrobiony, to głos nas poinformuje, że są problemy z wentylatorami, czy tam wywietrznikami, whatever. I teraz co musicie zrobić, to wyjść na powierzchnię i je przeczyścić. I teraz tak, wychodzimy na powierzchnię i patrzymy, z którego domku dymi się taki zielony dym, taki brud jakby. I wtedy wchodzimy do tego domku i tam w samym domku albo za domkiem będzie się znajdował ten wywietrznik. Tam musimy po prostu przytrzymać przycisk akcji na nim i w tym momencie będzie on się czyścił. Podczas tego kroku trzeba uważać, ponieważ będą się spawnować te szybkie zombie, ale to można zawsze przerwać, zarąbać je i potem dokończyć. Albo robić to z bronią specjalną, opcji jest sporo. Jeżeli już to zrobicie, to pack-a-punch wam się otworzy i będzie już można z niego korzystać. Tutaj warto jeszcze odnotować, że w trakcie gry on będzie się wam zatykał, te wentylatory będą się zatykały, więc wtedy robicie tak samo, patrzycie po prostu, z którego domku leci ten brud, ten gaz i tam wchodzicie i przeczyszczacie ten wentylator. I to jest cała filozofia z Pack-a-Punchem, nic trudnego. Także dzięki serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, jeśli tak łapka w górę i do następnego, trzymajcie się, cześć!